Jakiś czas temu, korzystając z ostatnich pogodnych dni tej jesieni, wybraliśmy się do dworu w Kupientynie. To jest pod Sokołowem Podlaskim, jakieś dwadzieścia kilometrów od Patrykoz, czyli tam, gdzie robiliśmy poprzedni film. I dowiedzieliśmy się o nim właśnie podczas rozmowy z właścicielami pałacu w Patrykozach.
Dwór z daleka wyglądał na utrzymany w dość niezłym stanie, ale potem jak podeszliśmy bliżej, zobaczyliśmy, że ten stan jest beznadziejny. Tynk odpadał. Wokół chaszcze nie pozwalały nam nawet na zrobienie szerszego kadru. E, okna częściowo wstawione jakieś plastikowe, częściowo w ogóle dziury pozabijane dechami, tak samo z wejściami. Dach przykryty częściowo papą, częściowo folią. E, każdy pies z innej budy, jednym słowem.
Generalnie wyglądało to dość zaniedbane, aczkolwiek ktoś starał się utrzymać jakiś, zabezpieczyć ten pałac.
Tak, ale już na samym początku stwierdziliśmy, że to miejsce ma ogromny potencjał.
Obeszliśmy dwór dookoła i z tyłu zobaczyliśmy otwarte okno, więc stwierdziliśmy, że musimy tam wejść.
No nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy tam nie weszli.
Więc weszliśmy. W środku dwór robił zupełnie inne wrażenie. Mnóstwo różnych pomieszczeń, większych, mniejszych. Z zewnątrz dwór wygląda na niewielki, ale od wewnątrz zastanawialiśmy się, gdzie te wszystkie pomieszczenia się mieszczą. Ułożone były w jakiś dziwny jakby labirynt. Miało się wrażenie, że nie poruszamy się w obrębie prostokąta, tylko w jakimś dziwnym wzorze.
Chodząc po różnych pomieszczeniach, miałem takie wrażenie, że jestem gdzieś w Czarnobylu, w mieście Prypeć, ee, które zostało bardzo szybko opuszczone i życie tam się zatrzymało. Czas dla tego miejsca się zatrzymał. Mimo że czas i natura robią swoje, oczywiście, to tamto miejsce miało prawdziwą magię.
Miejsce miało naprawdę niesamowity klimat i kiedy tam wchodziliśmy, mieliśmy wrażenie, że wchodzimy do, dosłownie do innego wymiaru. Klimat budowały zwyczajne rzeczy zostawione w różnych miejscach, na parapecie, na podłodze, walające się wszędzie naokoło.
W budynku ostały się nieliczne meble, które podkręcały jeszcze klimat tego miejsca. Także w niektórych pomieszczeniach czuliśmy się jak w jakimś horrorze. Samotnie stojący mebel pośrodku pustego pomieszczenia, ledwo oświetlony promykami słońca wpadającymi przez szpary pomiędzy deskami, buduje właśnie to napięcie.
Wzmianki o dworze sięgają szesnastego wieku, ale połączenie z Patrykozami powstaje dopiero w wieku dziewiętnastym, kiedy to dwór przechodzi do dóbr ówczesnego właściciela Patrykoz, czyli Szydłowskiego. Dwór miał różnych właścicieli, ale po wojnie został upaństwowiony i przekształcony w P G R. Wtedy to został przebudowany i przekształcony w kilka mieszkań, które były zamieszkane aż do lat dziewięćdziesiątych. Na mnie największe wrażenie zrobiło pomieszczenie na piętrze, pomalowane na żółto, z jakimiś pomarańczowymi wzorkami, jakby odrysowanymi wałkiem od, od szablonu. W tym pomieszczeniu była wnęka, we wnęce okno, a, a przed oknem wisiała firanka, która powiewała na wietrze i to było coś, co robiło w tym, tym całym dworze największe wrażenie. Było to bardzo mroczne pomieszczenie, ledwo wpadało tam jakiekolwiek światło i ta firanka była niesamowita.
Pomieszczenie, które mi się najbardziej podobało, było na parterze. Był to niewielki pokoik, w którym ustawiono dwa fotele. Fotele były odwrócone w kierunku okna i ja na przykład widziałem oczami wyobraźni, że na tych fotelach siedzi dwoje ludzi i podziwia widoki za oknem, kiedy ten ogród może nie był jeszcze aż w tak opłakanym stanie. Nawet podziwiałbym tę ścianę w różne wzorki, siedząc na tym fotelu. Naprawdę, naprawdę. Tam dużo rzeczy można podziwiać z tego fotela. Jeszcze długo po opuszczeniu tego miejsca trzymał nas panujący tam klimat. I to jest chyba doskonały znak, że to miejsce ma ogromny potencjał i ktoś powinien się nim zająć, aby nie niszczało.
Tak, bo naprawdę można z tego zrobić drugą perłę.
Tak, zdecydowanie.